Staram się zagrać do niego. Jeszcze raz środek. O matko bosko, on to widzę to. Jezu! Uhuhuhuhuhu. Siemanko, z tej strony Liquirion. Zagramy sobie dzisiaj trzy na trzy, oczywiście w solo standardzie. Em, widzicie, mam czempiona dwa, czempiona trzy, dywizję drugą, znaczy. Wczoraj sobie grałem, mam tysiąc czterysta dwadzieścia punktów dokładnie. Coś takiego jak dwadzieścia jeden czy dziewiętnaście. Ogólnie no miałem taką fajną sobie pasę wczoraj, że <laughs> zacząłem, zacząłem tysiąc czterysta dziesięć punktów, skończyłem później na tysiąc trzysta sześćdziesiąt, <laughs> hehe. Ale ostatecznie udało mi się odbić do góry, więc no na szczęście jestem champion trzy, chociaż to jest, wiecie, takie minimum dla mnie. Um, więc starajmy się dzisiaj wygrać trzy mecze, tak? No. Mamy tutaj, widzę, że team przeciwny, ale dobra, skupmy się teraz. Teraz się skupmy. Teraz widzicie, sto procent skupienie. Um, dobra, okej, to będzie kick-off goal. Mam nadzieję, że to weźmie. Nice, dobrze, jechał w drugą, dobrą stronę. Okej, ja tego do tego nie... Dobra, okej, on do tego nie pojechał. Dobra, szybko. Eee. O, ładny blok teraz z mojej strony, może boosta proszę. A jednak nie, ale chłopaki sobie muszą poradzić, prawda? Prawda, pięknie chłopaki. Um, tutaj nie wziąłem sobie boosta, bo jestem uselessem. Dobra, jest teraz pusta bramka, ale spokojnie, nic z tego nie będzie. Prawdopodobnie. Ja on poda mu chyba. Przetnę to. Uuu, ale jest ładny blok z niego strony. A dobra, okej, z tego prawdopodobnie nic nie będzie, jeśli... Nice save. Ja teraz to wybiję. Pinch? Uff, troszkę, troszkę, troszkę nie tak jak chciałem. Ale dobre podanie do moich sojuszników. Chociaż teraz przydałoby się troszkę... Nie mam tego, na bank nie będę miał tego. Ale on to może to żebnąć. No jebnij, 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 tak konkretnie. Dobrze. <clears throat> W sumie to dobre podanie było. A jestem tutaj na prawej stronie teraz. Niepotrzebny skok z mojej strony. No teraz będzie właśnie problem. Jest pusta bramka. Dobrze, Ray. Okej, dobrze tego nie jechałem. Już się bałem. Dobra, teraz strzał to byłby może nawet z tego gol. Nie, prawie. Ale okej, mam nadzieję, że on tego... Ale nie, jakby się cofnął, to bym do tego pojechał, ale tego nie, nie, nie cofnął się, więc zostawię tutaj mojemu sojusznikowi z tyłu. Jeszcze raz, do góry? Nie tak, nie tak. Nice, dobra, dobrze, że on tu był. Bo ja byłem w totalnie złej pozycji. Chciałem pomóc, ale no widzicie, czasami tak to wychodzi, dobra, okej. Okay. Strze- o nie, chciałem bardziej podać, ale nie wyszło. Uff. Dobre to jest przebicie. On powinien teraz się zrotować do przodu. Do przodu może? O, ładny rozblok z mojej strony. Bo tu powinien już ktoś być, już powinien ktoś mnie follow-upować. No oj, oj, mam problem. Nie! A gdzie był ten ostatni? A, był z przodu. Well, nic nie jest stracone. Nic nie jest stracone. Ehm, dobra, ja sobie teraz polecę.
Dobra, lepiej lecieć we dwójkę niż w ogóle nie, żeby nikt nie pojechał. Okej, dobra, idź po tego boosta, widzę, że już tutaj mój stiltowany <laughs> sojusznik. Ja już widzę, to już po prostu widzę, jaki on jest stiltowany. A, <laughs> well. No cóż, mm, um, powiem wam tak. Ciężko, ciężko. O, ładny raz z mojej strony. Tylko teraz znowu nikt tego nie jedzie. Ray na pewno nie będzie tego miał. On to, to może to mieć. Ładny teraz wybił, ale teraz... I teraz jakby dał to na środek może? Ech. Nie tak, jest pusta. No dobra, okej. Zrób cokolwiek, cokolwiek. No dawaj, dawaj. Flipper set. Fake, nie wiem, cokolwiek. Próbuję to jeszcze raz dotknąć. Nad nimi. A, ten to był. A moich sojuszników tak czy siak nie ma. Są bardzo z tyłu, są bardzo wycofani. Bang! Troszkę wysoko. Pomysł był dobry, ale za wysoko. Ale fu, za wysoko, zagadam, za bardzo w lewo. E. Dawaj, dawaj, dawaj. Uff, ale może teraz mi podać tego? Ach, kurczę, nie, jestem troszkę wyżej. Ale znowu nikogo nie ma. Nie, no to troszkę taki meczyk useless, że tak powiem. E, no bo... O, jest pusta bramka, no teraz musi to strzelić. Jest, dobra, nice shot. Dobra, dobra to było. Chociaż gdyby nie to, że tam jeden z moich sojuszników zwiffował na ścianie, to mogło być już jeden jeden i byłby remis. Ech, no. Ale cóż, no wiecie, zawsze starać się szukać winy w sobie, tak? Oj, niepotrzebnie <laughs> jechał do tego. Teraz, e, dobra, on to będzie miał na bank. Staram się zagrać do niego. Jeszcze raz środek. O matko bosko, on to widzę to. Jezu! Uhuhuhuhuhu! Ale siadło. To podanko w ogóle, jak siadło. Ładnie, ładnie chłopaki, ładnie. Tutaj widzicie, już się bałem, że on to wybija, ale ładnie, ładnie siadło. Pięknie, pięknie chłopaki. Wciąż jest szansa, wciąż jest szansa. Jak nawet jak tego nie wygramy, to ja widzę potencjał, widzę potencjał. Dobra, okej, Ray. Ym, dobra, okej, nie jest do tego boosta. Um, poczekam na niego. Oj, nie trafił tego, ale mam nadzieję, że... Hepsi, dawaj, dawaj, ratuj się. Ten się zrotował, okej, on jest z przodu, także... Szybki teraz bang. Szybki powrót. E, może zdąży? Nice. Chciałem tylko to wbić, żeby... Szkoda, że nikogo na bramce... Szkoda, że nikogo nie było z przodu, znaczy. Mm. Hepsi, spokojnie, spokojnie. Ciebie? Uff. Szkoda wysoko. Niepotrzebnie tego leciał, był ostatni. Niedobrze, teraz mamy taką sytuację, że kurczę, no... Się zastanowił. Dobra, teraz blok z mojej strony, gdyby nie on, to mógł być ciekawy. E, dobra, ja teraz mu to zostawię, jestem z tyłu, ostatni. Nice, dobry, dobry, teraz strzał, dobry strzał. E, nie ma Hepsiego, okej, dobra, ja tego w takim razie polecę. Nikt tego nie wziął, da, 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 da. Szybko, szybko. Okej, dobra, powiedzmy, że ja do tego... Ojejku, niedobrze. No ale wybił to bez problemu, okej. Jeśli ma boosta, to będzie dobrze chyba.
Okej. W bok. Jak uczył papa. I teraz tak o środek. A, nie tak. Nie tak, <laughs> nie tak, nie. Dobra, do przodu, dobrze, Ray. Nie udało mi się go nie uderzyć na szczęście. E, dobre wybicie teraz. Dobra, nie ma tego Hepsiego z przodu, więc ja to, to szybko sfollowuję. Mam nadzieję, że teraz szybko do tego poleci. Bardzo ładnie. Ale dobra, okej, cofnę się. Dobra, grajmy może na overtime po prostu. O T, O T może, jakieś szybkie. Albo ja teraz robię normalnie Squishy Mafia! <laughs> Jednak nie. Dobra, daj, daj, odpuść, dobrze, dobrze. Lecę po boosta. <laughs> Troszkę szybko zacząłem się ekscytować chyba. Zdążę? A, nie zdążyłem, nie! Nie! Nie tak, nie tak. Dobre wybicie, uf, chłopaki, dobrze. Aj, ten tu miał, kurczę. Nie, proszę, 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 proszę. Nice, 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 nice. Zdąży, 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 nice, zdążył. Kurde, nie. A dawaj, masz pustą, masz pustą! Jest, to będzie gol! To będzie gol! O! Ale się ekscytuję naprawdę, ale świetny strzał, naprawdę, świetny strzał. G G. G G, naprawdę, ten strzał był naprawdę, właśnie o to mi chodziło. Jeszcze raz G G normalnie, naprawdę, aż się zekscytowałem. No, no comeback był, no comeback, no dwa zero, widzicie, trzy dwa, reverse sweep. A więc, mamy drugi meczek. Mm, Salty Shores, o nie, znaczy Salty Shores, przepraszam, mój angielski perfekt. Znaczy, o nie, hmm, może akurat, ja tutaj akurat w miarę lubię grać. Gorzej z przeciwnikami, bo wiem, że bardzo dużo ludzi twierdzi, że tu jest zbyt słabe światło. Okej, i teraz jeśli moi sojusznicy, aha, rozumiem, rozumiem. Rozumiem, znaczy w sensie, nie rozumiem. Więc dobra, okej, on do tego jedzie, widzę. E, powinien do tego lecieć. Okej. Ładny blok z mojej strony, ale kurde, teraz one są... Okej, teraz powinien być strzał z kogokolwiek strony moich sojuszników, może? Dobrze, pocket, okej, dobra, trafił to. Zbieram boosty po kolei. E, nie spodziewałem się tego, że on będzie do tego leciał. Teraz jest open i teraz piękne podanie, naprawdę. To, ten, powiem wam, że to demo było kluczowe w tej całej sytuacji. Bardzo ładnie tutaj się zachowałem. Oczywiście zachował się mój sojusznik tak samo, bardzo ładnie. Okej, no powinien do tego lecieć. O nie, nienawidzę takiej sytuacji. Okej, <laughs> wybiłem to na szczęście, on to zdąży jeszcze. No nie, no jeszcze raz tak samo, ale okej, dobra, jest mój sojusznik. Boże, jak ja was kocham, ludzie. Niepotrzebnie tego jadę, ale okej, jestem teraz środek. Już, nie tak. A. No dawaj, dawaj, pocket. Dawaj, dawaj, rotuj. Wow! O, Jezu. Dobra, okej, no ale to też mój błąd, bo nie, po prostu <laughs> nie ogarnąłem tego bounce'a, że tak powiem. Myślałem, że troszkę pod mniejszym kątem to leci, no ale jednak nie. Jak widać na załączonym obrazku, dobra, pocket, rotuj się. Bardzo ładnie. Ojejku, niedobrze.
Aj, dobrze, jednego minąłem, ale drugi tam był. Kurde, tak. O, trafisz to, please. Dobra, okej, ten to weźmie. Chyba. Oj, sorry, dobra, okej, pyk. Trafiłem to chyba? <laughs> I teraz może do mnie pod... Albo i nie. Mogłem chociaż zdemować. Fuck, nie do... O, dobrze, dobrze to było. Ups, wybacz. Nie chciałem, myślałem, że... Uff, to było troszkę słabe. Akurat to było troszkę słabe. Okej, pocket, co ty zrobisz teraz? Czemu w ogóle nic nie trafia? The fuck, zauważyliście to? W ogóle nic jeszcze nie trafił. O nie, zbumpuję go. Prawie. O dobra, teraz prawie trafił. <laughs> Okej. No ja się mogę zrotować do tyłu bez problemu. Niepotrzebnie, typie! Czemu ty to zrobiłeś? W ogóle jaki brain dead? Re. Dobra, okej. I teraz robi to. Prawie. LOL. Ale teraz pech, serio. Jezu, jeszcze teraz mnie zbumpił. Nie, nie, po prostu nie wierzę w to. Leć do tego typie. Czemu oni się nie ratują? No Misty, leć do tego ktoś, please. Jesteście we dwójkę na bo... Byliście we dwójkę na bramce, ale czemu on mu podaje? I mi... Aj, czemu on w ogóle... A, o, i, y. No weź to ktoś, please. Dziękuję, w końcu ktoś pomyślał. A pocket, please. O, nice, dobrze trafił to. Teraz taki cheeky redirectik. Na prawie. Ale zaraz, ja nie mogę być. Dobra, okej, dobry teraz dunk. No czemu on tego nie poleciał? <laughs> Chciałem zrobić I Q. O, nikt nie trafił, nie! <laughs> Co oni robią? Jezu, jak wytrolujecie ludzie. O Boże, nie, zdaj mi na boost. Okej, wszyscy boosta lecimy, spoko, nie ma sprawy. Boom, środek. Boże, jaki to jest w ogóle brain dead. No i go... Nie, dobra, na szczęście nie. Ładny teraz blok. Ale co z tego, że co zblokowało, skoro i tak jest... Kurde, przegrywamy, no. Uff. No i czemu on tego leciał w ogóle? A, no czemu nikogo tam nie było? Mi, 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 mi. Jesus. A, i to wysoko. Znaczy w sensie dobrze, ale no gdyby ktoś jeszcze podjechał chociaż troszkę. Nie no, nie muszą to trafić. A, i też mu jeszcze podałem. Ach, nie wejdzie, nie wejdzie, spokojnie. Środek? Niepotrzebnie. Aj, to jest ostatni. Ładnie grają przeciwnicy, więc kurde, to będzie ciężkie.
Jaki w ogóle... Ale... Ach, ale też czemu ten typ nie zareagował w ogóle? The fuck? No dobra, to jest totalnego wylewu, bo ja to powinienem trafić, okej, no ale dobra. Dobra, on tego poleciał. No Jezu, czemu tego... No ale nie, teraz już w ogóle dałem. Dobra, nie. Mm, lepsi technicznie, mechanicznie w ogóle. No nie tak też słabo, ale dobra. A jeszcze tego nie trafiłem. A pocket w bok? Nice, dobrze. Ale ten tu kurde stoi. No nie, no jak oni stoją z tyłu, to ja nie będę, kurde. Jeszcze raz i teraz środek. I jest pusta. No nie trafiłem na pust... A nie, ten mecz jest na straty, serio. Ten mecz jest na straty. O, nice. A może i nie. <laughs> Szybko się poddaje, naprawdę szybko się poddaje, ale to już powinno być bez problemu dwa trzy dawno. Ja to powinienem trafić. Troszkę byłem... O Boże, takie to widzę, pocket, pocket to widzę. A, nie trafiłem. Blok, nie wiem, cokolwiek. Teraz Misty weź, odwal, nie wiem, squishy. Ja potrzebuję... O Jezu, jeszcze keep... O Jezu, ten bounce, o Jezu. No i dup. Ale G G. Zjebałem, zjebałem totalnie. Kurde, no gdybym nie zmifował tego, no. Zawsze tak jest, że jak gram <laughs> nagrywając, to zawsze jest problem. Za każdym razem jest to samo. Nie, nie mogę sobie wybaczyć tego openeta, naprawdę, po prostu to jest... To jest już karygodne, to co ja zrobiłem. Dobra, okej. E, może... Tak, dobra, będzie mini rewanż. Chyba? Nie wiem. No dobra, no ale na tej samej mapie, tylko po drugiej stronie jesteśmy. To już powinno być pro-, nie było, po-, powinno nie być problemu. Ach, nie tak. No ale dobra, chociaż... Ja się staram cofnąć, tylko błagam. O, dobra, okej, nie zwychowali chociaż. Tylko nie weź mi... No i teraz musi ktoś do tego lecieć. Ja, ja to, ja mam gdzieś. Nice, to będzie open net. Kurde, no jeszcze mu tylko to... O, dobra, okej, ten to będzie miał ładny strzał. Nie, nie, tak nie ładny. E, staram się... O, boost. Do nerba. Zawra-, zawróci szybko. Nice, dobra, zawró-, dobrze zawrócił. Teraz dunk może? Mam z dziesięć boosta. Dobra, ale chociaż... Nie, to jest ten sam gościu, co wtedy tak... Ym... Okej, to będę miał na bank. To czy będę drugi raz? Chyba nie. Dru-, ten gościu to tak strasznie whiffuje wszystko, ten Mimisi. A, mogłem to do bramki celować bardziej. Bo możliwości miałem, ale... Znaczy, może nie whiffuje, tylko strasznie... Mm, takie slow-mo ma wbudowane.
O, ładny, nice pinch. A coś powinien jeszcze w środku u nas. Halo. Oj, dupa. Tak naprawdę będzie gol. No. Uff! Double committing is horrible. Okej, chociaż tyle dobrego, że pojechał teraz na bramkę. Okej, okay, teraz to środek może. Albo nie. A może? Nie, tak nie. Okej, nie mam boosta. Totalnie ja że jestem wypłukany. Potem już powinien dawno to wybić. Oj, nie tak, nie tak. No po chuj on tego rieciał. Jezu. No i dupa, nie będzie z tego bramki, bo nie mam boosta, bo ten typ double commitował. No środek ktoś, please. No okej, dobra, może być. Może być nawet przeciwnik. W sumie to już na, tym, na tym poziomie to mi to wisi. O please, zostaw. O Boże. Re. No i dupa. Z tego na bank też będzie gol, no bo kurde, oni nie dadzą rady we dwójkę z tego obronić. Jeszcze tego nie trafiłem, tego typa. Oj, dobra. W sumie nie musimy, nie musimy bić w tym meczu. Jeszcze pewnie mnie... A, zrespiłem po złej stronie. No dawaj misji, pokaż jak jesteś zajebisty. Zajebiście to zrobię, naprawdę. No, dotknął tego. Ale teraz masz pustą piłkę. No. No i zamiast ją wykorzystać, to ją wybił. Po prostu do przeciwnika. No dobra, teraz macie szansę, bo ten typ zwiffował, czy cholera wie co on zrobi. Uff, a ja sobie poczekam. Mamy czas, mamy czas jakieś dwie minuty jeszcze całe. No, <laughs> we dwójkę się cofają, jak muszą pchać. Zajebiście. Nie no, ogólnie fajna gra, fajna. Aj, za wysoko! Kurde, a teraz zablokowali tę dwójkę. Re, ale kurde, naprawdę słabo ten mecz wygląda. No ale please. O Boże. Ale to jest w ogóle najstraszniejsze w tej całej sytuacji jest to. No, jeszcze nie trafiłem, kurde, dobrze to robię. No ale czemu ten typ jest w ogóle z boku? Aj, chu... w ogóle zero jakiejkolwiek rotacji, komunikacji, czegokolwiek. Masturbacji. No i <laughs> znowu będzie gol. Czemu oni tego nie trafiają? Takie proste piłki. No the fuck! Am I the only one player in this game? No. Dobra, nie, ja zagram czwarty mecz jeszcze, ja mam to gdzieś, nie będę grał trzech meczy z jakimiś wylewami, serio. No kurde, powiedzcie mi, że oni nie są wylewami, naprawdę. To jest Champion trzy? Aj, no i masz pustą, please.
Dobra, nice pass. Kurde, dobra, okej. Jeśli nam się uda to wygrać, nie będę grał czwartego, ale jeśli nie, co prawdopodobnie nas prawdopodobnie będzie, to, to, to wiecie, no, to będę grał czwarty. Oj, niedobrze. A jednak, a jednak niedobrze, niedobrze. Oni umieją piłki wybijać. A on tego pewnie nie trafi. Hmm, am I Nostradamus? <laughs> Am I fucking... O Jezu. O, o. Jak ja widzę, jak oni nieudolnie próbują cokolwiek zrobić z tym. Blok. <clears throat> Widzicie, oni są od razu na tym, na, od razu w powietrzu. <clears throat> A nasi, kurde, nieudolnie próbują. I think I'll take it. W sensie ja nic nie mówiłem na temat moich sojuszników, bo są bardzo dobrzy. Ogólnie to, powiem wam, fajnie mi się gra z takimi sojusznikami. No, tak w sumie tak, tak nie ratu, rotują. Znaczy nie za bardzo, ale dają, dają radę, nie? Strzelają bramki. Znaczy nie oni, ale sobie przeciwnicy, ale dają radę, nie? Tak ogólnie w sumie spoko. No teraz będzie problem. Nie, teraz będzie na bank problem. Na bank będzie problem. Wybij to, proszę, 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 traf piłkę. Jest, trafił. Jest, tak się dobrze trafił. Jeszcze strzel gola, please. No i właśnie o to chodzi. Dobre podanie. <laughs> Ritzy od tego. Było warto robić treningi odbicia od poprzeczki na przykład. W ogóle randomowe, które masz, wiecie, kąt. Aha, jeszcze się poddali. No i G G. Okej. Dzisiaj się udało. Dziwnym cudem w ogóle. Ja w ogóle, to, co się w tym ostatnim meczu stało, to... Ta... Um, ogólnie to dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego. Na razie, trzymajcie się.